No cześć, tu Kuba, wasz szkocki ogrodnik, a to mój kolejny skalniak. Floks, inaczej zwany płomykiem szydlastym, odmiana Candy Stripes. Po łacinie Phlox Subulata. Jest to niska, dorastająca zaledwie do piętnastu centymetrów, bardzo odporna zimozielona roślina pochodząca ze wschodniej, centralnej części Ameryki Północnej. Świetnie nadająca się do naszego, naszego klimatu, zarówno tu w Szkocji, jak i w Polsce. Kwitnie od początku kwietnia praktycznie do końca maja, jednakże te pełne, takie najbardziej obfite kwitnienie przypada na pierwszą połowę maja. Powoli się już ta faza kończy tutaj u mnie, jednakże ciągle możecie o-, oglądać, e, mojego floksa w pełnej krasie. Generalnie nie wymaga żadnej opieki, e, spokojnie sobie poradzi w, w każdym miejscu dzięki silnemu systemu korzeniowe-, korzeniowemu. Jedyne, co musimy zapewnić, to jak w większości skalniaków pełne słońce i jeśli te warunki spełnimy, co roku na początku kwietnia będziemy mieli taki oto właśnie piękny, piękny okaz. Pozdrawiam gorąco, cześć, pa pa.